Cześć, jestem Masło i dzisiaj wreszcie wiem, jak przejść ten poziom. Pokażę wam, jak go przejść. W ogóle mam już 100%, bo właśnie wcześniej grałem i w ogóle nagrywam ten film na zapas, czyli chwilę po tym, jak nagrałem poprzedni odcinek. Dobra, jednak nie wiem, wyślę go w sobotę, w niedzielę, coś takiego. Czyli ten poprzedni może w piątek. Dobra. Na razie po prostu chcę wszystko zdobyć, tak. Przejść najszybciej jak się da. O nie, no ludzie, no. Dobra. Ale naprawdę, jak zginę, to będzie tragedian. Dobra, mam dwa życia już, okej. Czyli idzie mi dobrze. A, nie zrobiłem jednej ważnej rzeczy, chyba. Rozwaliłem tutaj to? Nie rozwaliłem, no właśnie. A muszę rozwalić, żeby zdobyć ten mini zestaw, czy jak to tam się nazywa. Dobra. Może nie pokonam w 100 sekund Oktopusa, tak, bo zaraz, bo już 5, 4, 3, 2, 1, tak. Dobra, teraz tu lecę, przyciskiem akcji oczywiście. Pomogłem temu panu miłemu, okej. Okej, rozwaliłem dwa roboty. Najlepiej je brać na dystans, bo z bliska to można umrzeć. No i tutaj teraz będą iść te dwa, też cztery roboty, tak. Najlepiej stanąć sobie tu i stąd atakować. No. Ała! Ała, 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 ała. Okej, dobra, pokonany. Jest. Pokonane roboty. Dobra, to chyba jest apteczka, ale dobra. Nie wiedziałem, już wiem. Czyli to nie jest mini zestaw. W ogóle tu mnie coś bije, nawet nie wiem co. Zbytnio mnie to nie obchodzi. Okej. Udało mi się. Okej, uciekam. Pokonany robot. Teraz przyciskiem akcji Naprawiam to. Czy można tam było spokojnie wejść i żeby nic się nie rozwalało. W ogóle dlaczego mam 3 życia, a nie 4? Okej, dobra, już się to zmienia. Tam w ogóle na dole jest mini zestaw, ale nie wiem, jak tam dojść. Jakoś można, niby. Okej, dobra, ten ucieka. Teraz będzie trzeba latać, czyli ten moment, w którym ostatnio przegrałem. Tam nawet nie wiem, jak się dostać. To trzeba jakiejś specjalnej postaci do tego. Więc gra na 100% się przyda. Okej. Trzeba, będąc tutaj, należy dwoma przyciskami, dwoma palcami trzeba uruchomić tryb lotu. Tak mi napisało, bo wcześniej nawet tego nie czytałem. No i jestem tutaj. Okej, pokonany. Udało się, tak? I poziom zaliczony. No. I takim oto sposobem dokończyłem poziom. O, walka bez użycia super ciosów. Fajnie, fajnie. Jest czwarta minuta. Nie wiem, przechodzić trzeci poziom, nie przechodzić. Sam nie wiem. Niby mogę. Dobra, przejdę. Przejdę, bo ja po prostu chciałem w tym odcinku przejść ten jeden poziom. No to przejdę i następny, tak? Ludzie tutaj uciekają. Dobra, czyli kim jestem? A, jestem Hulkiem. Okej, dobra. Czyli walczę z oktopusem. Ała! Ała, ała, ała. Ała, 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 ała. Podnieś. Wciśnij przycisk akcja. Okej, dobra. Naciśnij przycisk akcja, by rzucić obiektem. No okej, dobra, dobra, spoko, spoko. Akcja. A, no trochę nie pykło. Okej. No. Dlaczego to nie działa? Dobra. Mam okazję go pokonać, dobra. Leży, mam 3 życia. Uciekam. Ała, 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 ała. Dobra, jest apteczka. Jest apteczka i go bije teraz. Okej. Traci życie.
Ale ludzie mi kibicują. Jest Ała. Blender. Okej, cios pod żebra, nie może oddychać. I leży. Leży. Ała, nie. Naprawdę Blender jeszcze. Ludzie, co się dzieje? Dlaczego jestem człowiekiem? Nie chcę. Czym ja sobie na to zasłużyłem? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jest, dobra, jest. Dlaczego? Właśnie nie rozumiem, dlaczego się wcześniej przewróciłem. Dobra, pokonałem go razem ze Spider-Manem. Jest, udało się. Dobra. Leży Octopus i co teraz? Jaka animacja będzie?
Give it up. Crime never pays.
Poddaj się.
It covers medical and dental.
Mamy opiekę lekarską i dentystyczną.
Can't escape the long reach of justice, Hawk.
Nie uciekniesz przed długim ramieniem sprawiedliwości, ok.
Stop being so grabby, Doc.
Ręce przy sobie, doktorku.
I got it! I got it! I got it!
Mam, mam, mam. Nie, ja mam, ha, ha, ha. Czyli zielony goblin ukradł, okej. Jest. Zadanie zrobione. Okej. Tylko teraz pytanie, czy mi się odblokował następny poziom. Czyli teraz będę walczył z zielonym goblinem, okej. Oscorp. W Oscorp będę walczył. O, będę Hawkeye'em i Czarną Wdową. No to fajnie, odblokuję sobie. Dobra, to na razie dzięki za oglądanie. Taki krótszy film, 8 minut. Zostawcie łapkę w górę.